Witajcie moi drodzy, jak absolutnie tego nie widzicie, jesteśmy na lotnisku w Medellin, Kolumbia. Dzisiaj jest dzień, w którym wracam z imprezy Liberty International, z konferencji, która zajęła ostatnie 5 dni. I przyznam wam szczerze, nie pamiętam, kiedy się zaczęła, bo przez jetlag, który jest, różnica w czasie, znaczy nie jetlag, przez różnicę w czasie jetlagu żadnego nie miałem. Nie mam zielonego pojęcia w ogóle, jaki jest dzień tygodnia dzisiaj. Może zaraz sprawdzę, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia. Wiem tylko, że o 12, czyli za godzinę, mam pierwszy lot do Polski i to będzie lot do Bogoty, z Medellin do Bogoty. Miałem mieć jeszcze jakiś do Antiochii, wyskoczył mi taki na PDF-ie, nie wiem dlaczego. I dopiero stamtąd miał być lot do Amsterdamu. I oczywiście ten lot do Amsterdamu jest najważniejszy. Znaczy każdy jest ważny, ale ten lot do Amsterdamu jest najważniejszy, ponieważ trwa jakieś 10 czy 11 godzin. I jest sam w sobie już przygodą niesamowitą, <laughs> jak się możecie domyślić. Nikt na lotnisku, w zasadzie nikt z naszej ekipy, ludzi, którzy byli z całego świata i nawet jeśli byli z tego samego państwa, to wracali innym samolotem przez inne kraje. Moja jedna znajoma wracała przez Panamę, ktoś inny gdzieś wraca. Nie, w ogóle przedziwne są te losy tych biletów. Nie pytajcie o szczegóły. Sami sobie ich jako uczestnicy nie załatwialiśmy, więc widocznie chodziło o pieniądze, skoro nie wiadomo, o co chodziło. Widocznie tak jest taniej. I o ile całą grupą jechaliśmy w tą stronę, to teraz wracamy każdy osobno. Ja jestem sam teraz tutaj na lotnisku, gdzie jeszcze przed chwilą nie było pewne, czy w ogóle wejdę na to lotnisko, nie posiadając pozytywnego, czy też negatywnego, nie pamiętam którego, któryś z nich w wyniku testu na COVID-19. Jak się okazuje, nikt mnie o ten test nie zapytał na wejściu. Robiąc sobie check-in na internecie, wyszło mi, że muszę pokazać ten test. Co ciekawe, w tą stronę nie było żadnych takich opowieści i nikt nie mówił, że będą jakiekolwiek testy wymagane. Jeszcze jak byłem w hotelu, to dowiedziałem się, że ekipa, która jechała do Ekwadoru czy Hondurasu, do Ekwadoru, nie weszła na lotnisko, w sensie nie weszła, nie przeszli przez bramki, nie polecieli i zostali w Kolumbii, bo nie mieli testu na COVID. Ja też nie mam testu na COVID. Znaczy mam ten papierek taki duży, wydrukowałem sobie taki jebitny, słuchajcie, świecący, żeby było widać, nie, że mam szczepkę, jestem zaszczepiony i tyle. I pokazałem ten papierek, a oni, a nie, nie, dobra, nieważne, idź. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego, jakie tym rządzą prawa. Natomiast dzisiaj grupa ludzi w hotelu, którzy mają loty później, musi się zaszczepić. Znaczy nie zaszczepić, musi sobie zrobić ten test i muszą za to zapłacić jakąś kupę siana, więc spoko, fajnie. Jestem już jakby po tej stronie, po kontroli, więc jest całkiem w porządku. Jest 12, jest 11:10. W Polsce będę jutro o 20.
I cały ten czas spędzam w samolotach i na lotniskach, więc może jeśli nie będę padał ze zmęczenia i nie będę bał się tego, że mnie okradną, to nagram jeszcze kilka wejść tego typu, kilka wejść na wyjściu, w zasadzie na wylocie, bo rzeczywiście mam dobę z haczykiem, bo tam trzeba jeszcze odjąć 7 godzin, ale no dużo czasu spędzę w samolotach, przynajmniej 24 godziny i na lotniskach następnie. Pierwszy raz w życiu, w historii wziąłem sobie ciuchy na zmianę, które zmienię na lotnisku. Jeszcze nigdy tak nie miałem. Nie wiem, czy będzie jakiś prysznic po drodze, czy co. Wiem, że raczej w samolocie nie ma pryszniców. Przynajmniej ja się jeszcze nie spotkałem, w tą stronę nie było. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Sama konferencja. To jest konferencja wysokich lotów i jak widać też dalekich lotów. Ludzie z całego świata przyjeżdżają na konferencję i rozmawiają o wolności, o tym, w jaki sposób realizują samolot tutaj. Ludzie przylatują z całego świata i dyskutują o tym, rozmawiają o tym, jak realizują swoje różne wolnościowe projekty na całym świecie, więc są ludzie, tak jak mówiłem, z Hondurasu, jest reprezentacja ze Stanów Zjednoczonych, było 4 czy 5 osób z Polski, jakoś tak. Nie było nikogo z Azji, tak super z Azji, żeby po prostu ktoś przyjechał. A wiem, że czasami zdarzało się, że byli ludzie z Mongolii, byli ludzie z Indii, bo byłem na takiej konferencji, kiedy raz była zorganizowana w Polsce. Więc teraz zabrakło tej całej ściany wschodniej, powiedzmy, że zabrakło ludzi z Chin, Japonii, Afryki, ponoć właśnie przez restrykcje covidowe. Natomiast była duża reprezentacja ludzi z Ameryki Południowej, no bo mieli bliżej, no nie? Więc było bardzo międzynarodowo, tam z wykluczeniem, tak jak mówię, paru rzeczy. Fantastyczni speakerzy, super event na wysokim poziomie, w fantastycznym hotelu pięciogwiazdkowym, takim, że ja czasami pytałem organizatorów, słuchajcie, zwozicie ludzi z całego świata, płacicie za to kupę siana za te bilety, jest hotel, jest po prostu wyrąbisty, jeden z najlepszych w Medellin. I jakby, czy to nie jest overkill, czy wiecie, czy to nie jest za dużo? Kiedyś miałem coś takiego na jednym spotkaniu Liberty Fund, że przez 3 dni byliśmy po prostu w jakimś najbardziej, że tak powiem, w złym znaczeniu tego słowa burżujskim środowisku, gdzie wszystko było nam podane na tacy, a za chwilę wracasz do swojego świata, gdzie, wiesz, cieszysz się, że ktoś cię na Patronite wspiera za tam 5 czy 10 złotych i martwisz się, jak ci 20 spadło, nie? A tu są jakieś realia hotelowe, w ogóle picho totalne, luksusy, wiecie, wszystko podane do stołu. W ogóle fantastyczna rzecz, fantastyczna historia. Jeszcze powiem wam szczerze, trudno jest mi podsumować tą konferencję. Oczywiście całkowicie na plus, w ogóle bezbłędny event, ale trudno mi się jeszcze o niej jakoś tam wypowiedzieć, bo przed chwilą wyszedłem z hotelu tak naprawdę. I okazało się, że tunel jest zamknięty, którym się normalnie jedzie na lotnisko, więc prawie, prawie zdążyłem. Tylko przez to, że miałem kierowcę, który po prostu cisnął mocno, miał ciężką nogę, naprawdę. Nie, bo w ogóle jest taka kwestia, że ja nie chciałem tu jechać.
Jacek Spendel do mnie zadzwonił i mówi, słuchaj, to może byśmy te filmiki, które robiliśmy, pokazali w Kolumbii. A ja tak mówię, no nie wiem, w Kolumbii to trzeba jechać. <laughs> Samolot, jakieś, nie wiem, kupić ciuchy, ubezpieczyć się, wszystko, wiecie, wydać kupę siana, nawet jeśli wszystko masz za darmo, to i tak musisz wydać kupę siana. I ponad tydzień będzie trwało, wiecie, sama konferencja, 2 dni się leci, 2 dni wraca. Nie wiem, zwłaszcza w tym okresie, który jest teraz, czyli planowo, bo teraz nie mogę jeszcze powiedzieć, że to się na 100% wydarzy, ale jak w środę o 20 jestem w Warszawie na lotnisku, idę spać, wstaję i idę na premierę sequela Tam, gdzie rosną dyrektywy, czyli Podnieś rękę, naciśnij przycisk, gdzie przez ostatnie 10 dni, z racji właśnie tej dzisiejszej konferencji, dzisiaj zakończonej, nie byłem w stanie w żaden sposób uczestniczyć w organizacji tego eventu, więc nie mam zielonego pojęcia, co tam będzie. Moja praca skończyła się na tym, że załatwiłem lokal, dogadałem się z Michałem ze Świetlicy Wolności, z Weja. Ustaliliśmy datę, zrobiliśmy event na Facebooku. Dobromir zrobił swój event na Facebooku, ja swój event na Facebooku, nieważne, ważne, żeby ludzie przyszli. No nie? Wszystko jedno. Można się zapisać na 2 eventy, tylko wtedy tak czy inaczej dostajesz jeden event, więc jak kto lubi. Do kogo wolicie się zapisać na event? Macie wybór. No już chyba nie, bo zanim to zmontuję, zanim to w ogóle wrzucę w sieć, to już będzie dawno po temacie. A bardzo zależało mi na każdym dniu. Jakby marginalna użyteczność każdej godziny jest 100 razy większa niż zazwyczaj, ponieważ z jednej strony musiałem przycisnąć też pedał, jak ten kierowca kolumbijski, musiałem przycisnąć pedał w związku z zakończeniem tej serii Liberty International, którą robiłem dla tej firmy, która była właśnie pokazywana teraz na konferencji. Są rzeczy związane z filmem z Dobromirem, który zrobiliśmy i jednocześnie jest jeszcze taki projekt, który do połowy października muszę zmontować. 3 odcinki po 15 minut dla jednej fundacji z Argentyny. Też o takim... I to jest stricte na Amerykę Południową robiony produkt o styku właśnie regulacji rządowych, innowacji technologicznych i dużych lobbystach, dużych pieniądzach gigantycznych korporacji. Jak w tym wszystkim odnajduje się wolność zwykłych, że tak powiem, zjadaczy chleba. Bardzo ciekawa seria, o niej nie będę się rozpowiadał zbyt długo, po prostu o niej opowiem kiedyś przy okazji. No i jednocześnie jest duży dokument, o którym w ogóle nic nie mogę jeszcze powiedzieć, pełnometrażowy. Wkrótce ogłosimy, o czym on jest. Natomiast w każdym razie są to 4 projekty, które się po prostu zderzają ze sobą i propozycja, żeby wyjechać do Kolumbii i spędzić te 10 dni w momencie tak ważnym, wyjąć z kalendarza, wydawała mi się po prostu szalona. I powiem wam szczerze, wciąż mi się wydaje szalona. Uważam, że to sprawi, że teraz przez chyba 2 tygodnie nie będę spał, <laughs> tylko będę dociskał różne rzeczy.
A na pewno już we wrześniu co najwyżej 5 godzin i wiecie, dzwonek, pobudka i do roboty. Żeby to wszystko zamknąć, boję się strasznie, żeby się nie poślizgnąć z tymi wszystkimi rzeczami. Naprawdę, bardzo mocno. Jest coś takiego. No ale z drugiej strony nie mogłem sobie odmówić jakoś tak, nie wiem, no głupi jestem i powiedziałem, dobra, jadę do tej Kolumbii, przecież nigdy tam nie byłem, nigdy nie byłem w Ameryce Południowej, nigdy nie leciałem nad oceanem, nie byłem nigdzie poza Europą, tak na dobrą sprawę, poza jakimiś malutkimi wycinkami, wiecie, wyjazdami blisko, nie? Ja nie wiem, czy wyjazdy do Anglii to jest już teraz <laughs> uznane są za bycie poza Europą, czy... No wiecie, zasadniczo w tym naszym placku europejskim gdzieś tam i jego obrębie się zawsze poruszałem, a teraz nagle Kolumbia. Okej. Z tym, że wiedziałem, że tak, że to nie będzie Kolumbia, Kolumbia, to nie będzie wycieczka śladami Cejrowskiego, to będzie konferencja w hotelu. Wiecie, jakie są konferencje w hotelu? Rano jest śniadanie, potem są wykłady, potem jest obiad, potem są wykłady, potem jest kolacja, potem jest winko, może wyjście do jednej knajpy albo i nic i wracasz, żeby rano mieć siłę na wykłady. Jest jeden dzień turystyczny, najczęściej na koniec, który jest zrobiony w ten sposób, żeby jakaś zupełnie bieda firemka zaprowadziła cię do najbardziej turystycznych miejsc, gdzie sobie zrobisz zdjęcie, żeby udowodnić, że tam byłeś. I oczywiście zaciągną cię do knajpy, gdzie cię dwa razy bardziej zcharge'ują niż zwykle, bo jesteś turystą, jesteś giri, więc można cię chłostać, nie? Więc to nie była taka Kolumbia, że się chodzi po dżungli i wiecie, śladami drogiego Pablo, nie? Niestety. No ale próbowałem jak czegoś siekolwiek dowiedzieć o Kolumbii i nawet obejrzałem półtora sezonu Narcos i obejrzałem sobie, kupiłem sobie taką, znaczy kupiłem, pożyczyłem sobie książkę z biblioteki, która traktuje o problemach Kolumbii ostatnich 50 lat. Zresztą bardzo wam, bardzo wam polecam Cafe Macondo, Maciej Wesołowski. Pożyczyłem z biblioteki. I się jeden koleś zdziwił, jak to z biblioteki sobie książkę przywiozłeś do Kolumbii? To chory jesteś? W ogóle przecież zgubisz ją zaraz, nie? Albo mi ją uprowadzą i będą musiał okup płacić. Nie wiem, co jest gorsze. Okup <laughs> za książkę, jak mi ją porwą. Można porwać książkę, nie? Na dwa sposoby. W Kolumbii dochodzi jeszcze drugi sposób, w jaki sposób można. Druga metoda porwania książki. Czy lepiej zapłacić okup, czy lepiej zapłacić karę do biblioteki? Pytanie też, jaki przelicznik jest po drodze. No, ale jest zasadniczo ładnie, słonecznie, co 15 minut zmienia się pogoda, zasadniczo jest wiosna, więc można sobie chodzić w kurteczce. Tak, moi drodzy, mam ze sobą przeciwdeszczową kurtkę, praktycznie cały czas mam ją na sobie. Dobra, no to zobaczymy, jak nam poleci do Bogoty. Hej!
Podróży z Medellin do Warszawy, część 17, czyli wylądowaliśmy w Amsterdamie przed jakimś czasem, bo nie tak od razu, bo długo tu jestem już. Poważne opóźnienie. Kiedy się ostatnio słyszeliśmy? Jak z Medellin leciałem do Bogoty. Tak, nie wiem dlaczego, było opóźnienie, więc nie nagrywałem niczego w Bogocie, tylko wskoczyłem od razu do samolotu do Amsterdamu. I powiem wam szczerze, pierwszy raz w życiu miałem zrobiony ten boarding pass, czyli ten taką karteczkę, co się dostaje, nie żeby wejść do samolotu.
Hallo passagiers voor TUI OR569 met bestemming Gran Canaria mogen nu naar voren komen om aan boord te gaan via gate B35. Graag verzoeken we iedereen hun eigen boardingpas gereed te houden voor controle.
Holenderski język to jest. Czyli angielski puszczony wstecz.
Namens TUI wensen we u alvast een prettige vlucht.
Teraz musiałbym odkodować, puścić sobie to wszystko wstecz, żeby zrozumieć, o co chodzi. I wiecie co? Pierwszy raz ten taki check-in miałem zrobiony na bramce, jak się wchodzi do samolotu. Nie jak się tam testy robi, tam bagaże, wiecie, pasek ściągasz, zegarki, nie, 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 tutaj. Przy wejściu do samolotu, przy takiej bramce. Nie wiedziałem, że to jest w ogóle możliwe. I w ogóle mam takie wrażenie, że wiecie, wiedząc, że będę miał 5 lotów, nadrukowałem tych wszystkich papierów, gdzie tylko mogłem, to dobę wcześniej zrobiłem sobie ten check-in przez internet. I okazuje się, że nie trzeba w ogóle tego wszystkiego mieć. Wiecie, bałem się, że gdzieś nagle zatrzyma mnie na trzecim z 5 lotów, gdzieś nad oceanem zawisnę. <laughs> Będzie kontrola biletów i wyrzucą mnie do wody. Nie, że coś się stanie, z jakiegoś papierka mi zabraknie, jakiegoś zaświadczenia o czymś. Okazuje się, że to wszystko jest drukowane na lotnisku, jak się tylko podejdzie z paszportem. No i że dobrze mieć zaświadczenie o zaszczepieniu. I tyle. No i oczywiście trzeba kupić te bilety, nie? To tyle, bo one gdzieś tam są w systemie. Ja nie muszę ich w żaden sposób mieć przy sobie. A bez sensu, całkowicie bez sensu, nadrukowałem, jeszcze porobiłem kopię. Co gorsza, są jakieś takie w Holandii wymagania, że trzeba mieć papier o odbyciu kwarantanny, której nikt tutaj nie odbywa i nie musi, ale musisz mieć ten papier, że jakby coś się stało, to będziesz odbywał kwarantannę i trzeba tam podpisać i wszystko. To ja jeszcze wziąłem ze 2 albo 3 wydruki puste na wypadek, gdybym leciał z kimś, kto zapomni. Taki jestem dobry kolega. Okazało się, że nie potrzebuję ani dla siebie, ani dla innych, tylko po prostu wracam i lecę i siadam i wszystko jest okej, i wszystko jest w porządku. Teraz jest tak, godzina w Polsce zbliża się 15, a ja działam jeszcze według zegarka, w którym zbliża się 8 rano. Więc teoretycznie, biologicznie to ja dopiero wstaję i idę na śniadanie.
I to jest dziwne uczucie. Natomiast staram się w jakiś sposób ten jetlag pokonać. Znaczy w ogóle nie pokonać go, w ogóle nie wchodzić z nim w dyskusję, nie uczestniczyć w żadnym konflikcie, że a jak wcześniej, a jak późno, a źle się czuję, a będę spał cały... Nic z tych rzeczy. Jak tylko wsiadłem do samolotu, który wiedziałem, że leci do Amsterdamu, natychmiast przestawiłem zegarki na tutaj lokalne europejskie godziny i staram się już kombinować tak, żeby mój umysł wiedział, że jest godzina za 15 trzecia i że 15 po trzeciej wsiadam teraz do samolotu do Berlina, a potem za kolejne 3 godziny wsiadam w samolot do Warszawy, gdzie oczywiście zamówię Ubera i przyjedzie Walerii albo jakiś inny Juri. Zazwyczaj Walerii przyjeżdża po mnie Uberem. <laughs> Za każdym razem inny, co było jeszcze zabawniejsze. To jakaś mafia Walerich. No i starasz się wtedy już działać tak, jak jesteś, jakbyś był w normalnym rytmie. Czyli jest godzina 18, to by się bardzo, bardzo, bardzo chce spać, to poczekaj tak jeszcze ze 2 godziny. Nie? Chodzi o to, żeby nie obudzić się o drugiej w nocy wyspanym. Bo znowu, bo do niczego to nie doprowadzi. Co, można czytać książkę, co pracować? No nie, no bez sensu. Na rower pójść. No to chodzi o to, żeby raczej człowiek obudził się o 6, a nie obudził się o drugiej rano, nie? To coś takiego. No i nie wiem, czy wspominałem o tym, że miałem mieć 5 lotów, a miałem 4, to okazuje się, że miałem 4,5. To znaczy było śródlądowanie. I w niektórych papierach, które miałem, było lot przez Kartaginę, przez Cartagenę, a w niektórych nie było.
Dit is de laatste oproep voor passagiers reizend op TUIfly OR569 bij bestemming Gran Canaria.
Okazało się, że słusznie, że nie było.
U wordt vriendelijk verzocht nu naar voren te komen om aan boord te gaan via gate B35. We gaan de gate sluiten.
No.
This is the final boarding call for passengers traveling on TUI Fly OR569 with destination Gran Canaria. You are kindly requested to come forward and board at B35.
Teraz puścili w obie strony, nie?
The gate is closing.
Teraz puścili normalnie po holendersku i wstecz po angielsku. No, technologia. Budzik mi dzwoni, żebym przestał nagrywać, bo zaraz ja będę musiał iść pod bramkę. Jaka jeszcze obserwacja? Aha, bo mi na biletach nie wydrukowało tego, że mam Cartagenę, a okazało się, że było śródlądowanie w Cartagenie. Pierwszy raz w życiu miałem coś takiego. Pierwszy raz w życiu miałem, moi drodzy, śródlądowanie. Nie wiem, jesteście wytrawnymi ulotkarzami, czy w sensie frequent flyersami, czy nie. Mi nigdzie ta Cartagena się nie pojawiała, aż tu nagle okazało się, że jest. Trzeba się przesiąść. Znaczy nie trzeba się przesiąść, można było siedzieć w samolocie. Opóźnienie znowu było potem tak duże w Bogocie do Amsterdamu, że zdążyłem cały film obejrzeć na monitorku przed siedzeniem w fotelu. Cały film, półtora godzinny. Zanim samolot zaczął, miał to taksi, nie? Czyli to jeżdżenie i szukanie swojego pasa, swojego szukanie sensu życia na lotnisku. A w tą stronę jak lecieliśmy, to znaczy do Kolumbii, to mieliśmy opóźnienie z Amsterdamu do Bogoty 6 godzin. 6 godzin po czasie ruszył nasz samolot z Amsterdamu. No, więc w tamtą stronę trasa była bardziej epicka. Dzisiaj w ogóle wracam sam, wtedy wracałem z ekipą, to też muszę odnotować. Wtedy jakoś tak, nie wiem, Było nas dużo, a teraz to wystarczy, że sobie siadłem, obejrzałem film, zasnąłem i nagle 10 godzin trasy minęło. Jestem z powrotem na naszym kontynencie. Aha, lotniska są niedostosowane do nagrywania vlogów zupełnie. I kiedyś narzekałem na to, że lotniska są identyczne, a teraz myślę, że właśnie dobrze, że one są identyczne, bo można z automatu iść w konkretne miejsce, kontrola, wszystko jest okej. A, film, który oglądałem, był fajny. Z Sethem Rogenem o gościu, który wpadł do beczki i się zapiklował na 100 lat. Powiem wam szczerze, głupi jak but, ale lubię takie filmy, po pierwsze. A dwa, miał w sobie, poza obowiązkowym ładunkiem poprawności politycznej, który jest teraz już w każdym filmie, to miał w sobie bardzo duży ładunek przedsiębiorczości. To był człowieku, który po 100 latach budzi się, coś jak Hibernatus z Louis de Funès. Tylko że nie zamarznięty, tylko zapiklowany, bo wpadł do beczki. Po 100 latach wyciągają go z tej beczki i koleś zakłada interes. Piklowane warzywa tam, nie? Jakieś ogórki, coś. W każdym razie i robi to w taki sposób, jak Korwin zawsze opowiada o paróweczkach w Szanghaju czy w Chinach, że pierwszego dnia 3 parówki sprzedał, drugiego dnia 6, przyniósł do domu, żona mu pomogła, coś tam zrobili hot dogi, wiesz, następnego dnia mieli sklep, po roku zatrudniał 50 osób i tak dalej. No to jest mniej więcej coś takiego w tym filmie. Ciekawe, jak publiczność amerykańska jest przygotowana na prawdy pana Janusza. Z pewnością jest. Jak widać. Nie, bardzo dobrze. Bardzo, świetnie sobie poradził. Biznes otworzył ze swoim prawnukiem, który był jego rówieśnikiem w tym filmie. I film się skończył i dopiero zaczęliśmy kołować. Można? Można. Ale was to nie interesuje. Was interesuje Kolumbia. Chcecie zobaczyć obrazki z Kolumbii. Mhm. Mam kilka, to wam potem pokażę. Jak jest taki lot, który razem od początku, od pierwszego przystanka do ostatniego trwa 20 godzin czy ileś, jak pojawiają się po drodze 3-godzinne opóźnienia, czy nawet godzinne, to się już człowiekowi nic nie chce. Jest takie wrażenie, że już mówisz tylko, ważne, żebym w tej kieszeni miał paszport z tym boarding passem, nie? I już mi tylko powiedzcie, gdzie mam iść i pójdę. Nie? I w ogóle lipa to jest taka, bo niby mam przy sobie boarding pass w kieszeni, a i tak muszę za każdym razem robić kontrolę, zdejmować pasek, przechodzić przez całą taką jazdę. Raz chyba tylko mieliśmy coś takiego, że samolot się prawie spóźnił na następny lot przesiadkowy, to nas wpuścili bez tej kontroli. Czyli można. Już wtedy już nie byliśmy zagrożeniem terrorystycznym. Nikt nie sprawdzał, czy nie mamy 105 ml wody w bagażniku. Nie. Wtedy spoko. Aha, i taka obserwacja dotycząca maseczek. Teoretycznie jestem na lotnisku, powinien nosić maseczkę. Ale obserwacja dotyczy latynoskiej kultury noszenia maseczek, a w zasadzie nie tyle nawet noszenia, co ani też obnoszenia się z maseczką, bo niektórzy mają też taki zwyczaj.
Voor uw en onze veiligheid laat uw Eigendommen niet onbeheerd achter.
Że jak się podróżuje po Europie i są wszędzie napisy o tym, że trzeba nosić maseczkę, <clears throat> to jest napisane mascarilla, czyli maseczka po hiszpańsku. Natomiast jak się tylko przekroczy ocean i trafi się do świata Latam, czyli Latin America, to okazuje się, że to już nie jest mascarilla, to już jest tapaboca. Jest bardziej dosadnie troszeczkę, nie? Bo mascarilla to jest takie, a maseczka, już mam maseczkę. A tapaboca to jest korek do ryja. Znaczy w wolnym tłumaczeniu, bo tapa to jest ten, zatkanie, zakorkowanie czegoś, no boca to jest twarz. Więc to jest taki korek do twarzy. Tam przynajmniej wiadomo, o co chodzi, nie? A tutaj się udaje, że to jest jakaś maseczka. Nieprawda, to jest korek do ryja. Co dziwne, tam w Kolumbii, która jest uznana za bardzo w ogóle kraj zagrożony wirusem, to trzeba chodzić w maseczkach po ulicy. To jest całkowicie bez sensu i zawsze było bez sensu. I nawet w Europie, nie wiem, w Wiedniu, w maju byłem w Wiedniu, to nikt nie chodził po ulicy w maseczkach. Trzeba było nałożyć maseczkę wchodząc do pomieszczenia i to taką maseczkę lepszą, NPF3 czy coś tam, taką poważną, nie? A tu okazuje się, że możesz mieć papierową, możesz ją oczywiście trzymać na brodzie, bo jak wiadomo wirus roznosi się przez brodę, więc o ile tak trzymasz, to cię nikt nie zaczepi. Nie musisz mieć założonej. Wystarczy, że masz tak. To już wirus jest po prostu w szachu. <laughs> Nie może nic zrobić. A ty możesz dalej żyć normalnie. Nie? Wytrzymasz, to tylko broda. I tylko na 2 tygodnie. No. Gorzej, jakbyś zdjął maseczkę i w ogóle nie miał, to wtedy <laughs> jesteś nagle dla wszystkich zagrożeniem. To jest straszne, nie? Wtedy można cię, prawda, <clears throat> zwinąć do suki, a przynajmniej postraszyć dużymi karami. Więc, żeby nie było kar, trzeba zabezpieczyć brodę, która, jak wiadomo, najbardziej roznosi wirusa. O, i teraz już jest wszystko legalnie. Nauka już jest po mojej stronie w tym momencie. Idę sprawdzić, jak ten Berlin, bo nie chciałbym przegapić przedostatniego lotu w mojej kolejce dzisiejszej. Dobra, jesteśmy już w Berlinie, moi drodzy. Jedna bardzo fajna uwaga a propos Kolumbii. Coś, co na mnie zrobiło ogromne wrażenie, to jest to, że jak wołają do samolotu ludzi, żeby już wchodzić i już trzeba się pojawić w samolocie, to najpierw wołają tych, którzy mają ostatnie bilety, ostatnie miejsca. To jest fantastyczne. To jest coś, co moglibyśmy przywieźć z Kolumbii, zaimportować do Polski, zaimplementować w polskich liniach lotniczych. Czyli jeśli mamy na przykład 28 rzędów, to najpierw na przykład ludzie od 25 do 28, potem od 20 do 25.
I to sprawia, że jak masz bilet, który jest gdzieś na końcu samolotu, wchodzisz z bagażami i masz małą szansę wtedy na włożenie bagażu gdziekolwiek, bo już to jest wszystko zapchane, nie? Czyli musisz wtedy walizkę schować z przodu samolotu, a nie z tyłu. I to mi się bardzo podobało. A jak jest po kolei, to jest porządek. I wyobraźcie sobie, Niemcy tego nie mają, a Kolumbijczycy to mają. To jest w ogóle, wszystko stoi na głowie w tym momencie. Za chwilę ruszamy z Berlina i jedna rzecz, która mi się bardzo podoba na lotnisku w Berlinie, to jest reklama nowego elektrycznego Mini, która zachęca do kupna tego samochodu, bardzo kosztownego, przypomnijmy, za pomocą reklamy, w której grają sami ludzie, którzy nie mogliby sobie nigdy pozwolić na samochód Mini, nawet nie elektryczny, tylko taki zwykły, na zwykłe śrubki, na parę. Mamy tam jakiegoś emeryta, mamy jakąś, nie pamiętam, mulatkę, która jedzie autobusem. Nie? To jest taki przekaz, kup sobie mini elektryczne, nie będziesz musiała jeździć autobusem. Nie? To tak. Aha, że się dzieci nie zmieszczą, tak? Masz siódemkę dzieci, no to kup drugiego i obok będziesz, nie wiem, przyczepa może będzie do mini, nie wiem. Może będzie wersja mini maxi na przykład. Nie wiecie, o co chodzi? To jest straszne. W ogóle w tej reklamie masz takie wrażenie, że to jest samochód stworzony dla zwykłych ludzi, takich, co zarabiają do 1000 funtów miesięcznie. I oni sobie kupią elektryczne mini, na pewno. Już. Jak tylko <laughs> się o tym dowiedzą, że już jest, to na pewno pójdą kupić. Jest ostatni lot dzisiaj i czuję, że to już tak, jakbym był na podwórku. A w ogóle to przed samym lotem uświadomiłem sobie, że nie mam check-inu zrobionego w ogóle, ani online, ani nic. A to jest lot, to jest inny bilet niż ten, co miałem z Kolumbii do Amsterdamu. Do Berlina, przepraszam, przez Amsterdam. Teraz jestem na innym zupełnie bilecie. I nagle się zorientowałem, że nie mam tego papierka, żeby wejść do samolotu. I znowu podszedłem do informacji, to mi powiedzieli, nie, pan się nie przejmuje, oni to zrobią tutaj zaraz przy bramce, nie? Mam nadzieję, że zrobią. To są polskie linie lotnicze LOT. Może zrobią, może nie zrobią. Nie masz pewności nigdy. Ale okazuje się, że chyba jest taki standard, nie? Że my jesteśmy wszyscy super przyzwyczajeni do tego, żeby się nadmiernie przygotowywać do wyjazdów lotniczych, a potem się okazuje, że to wszystko jest takie okej, no dobra, wejdź, no idź, okej, w porządku, nie? To mi się tylko tak wydaje. Hello.
Oh, unable to board.
Oh,
It's wrong. What?
it's the one you gave me.
Why?
Whoa. Thank you.
Ladies and gentlemen, we would now like to demonstrate the safety features of this aircraft.
Hand luggage must be stored in one of the
No i dobra, jesteśmy. Teoretycznie za pół godziny odpalamy imprezę. Jesteśmy na placu przy budynku partii Komitetu Centralnego PZPR Warszawa. A do mnie dzwoni Dobromir właśnie w tym momencie. Taką mam melodyjkę, jak dzwoni pan poseł. No hej, siema. A gdzie jesteś? Bo jest główny plac, nie? To jesteś na nim. O, ja ciebie widzę. Dobromir jest <laughs> jak zwykle zajęty, bo organizuje eventy.
Witam.
Cześć.